Proszę bardzo.
A ja byłem.
Gonimy, panowie, następny, następny, co jest teraz? Patryk, dawaj.
Leci, leci. Nie musiałeś mieć. Mi pan daleko rzuci, tak mocno.
Proszę bardzo. No panowie, staram się naprawdę, tylko po tej trawie one tak fajnie nie lecą, jak po parkiecie.
Okej.
Cyk. Chłopaki, jak leci między koło was, nogi szeroko, niech on sobie przeleci, tak? Między nogami, kolega goni. Patryk. Niech chłopaki się przebiegną. Dawaj, dawaj! Tu się Jerzyk sam zatrzyma, bez twojej pomocy. Dobra jest, panowie, uwaga! Jehe, Jerzyk na czachę. Chłopaki, proste plecy, dobra? Głowa też patrzy do przodu. Idziecie sobie za mną, okej? Proszę bardzo. Tymi jeżami. Prosto idziemy. Jerzyk nam nie może spać, ej!
Wyślanie.
Nie trzymamy rękoma, panowie. Powolutku sobie idziemy. Powoli, powoli, powoli.
Już mi się uda. Nie spada. O fuck, to jest spadnie mi za chwilę. Ja, ja też.
Proszę bardzo, trzymamy sobie tutaj do mnie. Że tak, panowie, mamy teraz chwilkę przerwy, można iść się napić.